To na tej właśnie górze Jezus, którego zwano Nazarejczykiem, oddał za ciebie i za mnie swoje życie. Po co i dlaczego w tak strasznych cierpieniach umierał? Bo ukochał człowieka szaloną miłością i chciał nam otworzyć drogę do Ojca. Co jeszcze było powodem Jego śmierci? By nauczyć nas przebaczenia naszym nawet największym wrogom. Niech te dzisiejsze myśli i refleksje pomogą nam zrozumieć mękę Jezusa i wprowadzą nas w klimat.
Jakieś skowytanie chwyta, szarpie, a moje srebrniki dzwonią, wydzwaniają śmierć mistrzowi, przekleństwo jego zdrajcy. Wziąłem tylko 30 syklów srebra. Sądziłem, że on nie da się rozpiąć na krzyżu. Sądziłem, że nowym cudem zniszczy zamiary starszyzny żydowskiej. A on im się oddał i powlekli go na rzeź jak baranka wielkanocnego. Och, te przeklęte srebrniki! Dla waszego blasku stałem się zdrajcą Jezusa. On nazwał mnie przyjacielem, gdym go oddawał w ręce katów. A wasz dźwięk zagłuszył to słodkie i pełne czaru słowo przyjacielu. Za godzinę, za dwie młoty zastukają na Golgocie. Popłynie krew mojego mistrza. Widzę, widzę, widzę pięć strasznych strumieni. Zlewają się w jedną rzekę i pędzą z szumem po zboczach góry. Tu, wprost na mnie. Biada mi, biada, to krew mojego mistrza.
Ukrzyżowanie odbyło się poza miastem, na wzgórzu Golgoty. Skazanemu kazali dźwigać krzyż, żeby go bardziej zmęczyć. Przed tym jeszcze okrutnie się nad nim znęcali. Włożyli mu na głowę koronę z cierni, pluli na niego, bili go i wyśmiewali. Żołnierze nie znali litości. Wśród rozwrzeszczonego i spoconego tłumu pędzili naszego mistrza jak baranka na rzeź. Okrwawiony i obolały dźwigał krzyż na miejsce stracenia. Kilkakrotnie upadał. Obawiając się, że skazany nie dojdzie o własnych siłach do wyznaczonego celu, zmusili kogoś z tłumu do pomocy. Gdy przyszli na miejsce zwane Czaszką, ukrzyżowali tam Jezusa i dwóch złoczyńców.
Musi być bliski bóstwa. Tylko bogowie są tak wszechmocni, że jedną myślą mogą uzdrowić ludzi beznadziejnie chorych. Przybyłam tedy tu, gdzie mówiono najłatwiej spotkać Nazarejczyka. Było jednak za późno. Jezus umarł na krzyżu.
Spojrzał na cały świat.
W ciemności i zwracając się do mnie, pełen troski tak rzekł: Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich.
Nie ma go tu. On zmartwychwstał, jak przepowiedział. Głosił on, będąc jeszcze w Galilei, iż potrzeba, aby Syn Człowieczy był wydany w ręce ludzi grzesznych, by był ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstał. Czemuż więc szukacie go żyjącego wśród umarłych?
Prowadzi do pełni życia, jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Kolejny już dzień.